Profesor Simon, ordynator oddziału zakaźnego szpitala przy ulicy Koszarowej, od początku epidemii walczy na pierwszej linii frontu z koronawirusem i codziennie leczy osoby zakażone COVID-19. Jest znany z tego, że mówi, co myśli.
Proszę Państwa, zachowajmy normalność i spokój. Koronawirusy są wszędzie obecne w całym świecie. Są odpowiedzialne za chorobę przeziębieniową. System zdrowia jest kulawy i w ogóle źle funkcjonuje od wielu lat. To nie jest tylko sprawa tych ostatnich, ale w ostatnich 5 latach ulegał gwałtownej regresji.
Profesor Simon ukończył studia medyczne na Akademii Medycznej imienia Piastów Śląskich we Wrocławiu. Obecnie jest także wykładowcą tej uczelni. W 2004 roku prezydent Polski Aleksander Kwaśniewski nadał mu tytuł naukowy profesora nauk medycznych. Mimo rządowego zakazu wypowiadania się konsultantom wojewódzkim, profesor Simon nie dał sobie zamknąć ust.
Ja się nie mogę wypowiadać jako konsultant, ponieważ mamy założony zakaz wypowiadania się jako konsultant. Jako konsultant wojewódzki. Wypowiem się tylko jako osoba prywatna.
Ordynator jest ekspresywny i kontrowersyjny, lecz staje w obronie prawa do informacji i wolności słowa.
Tych testów nie ma, robimy tylko ludzi objawowych. Jeśli Państwo potraktujecie, że objawowi to jest mniej więcej 20, 25, 15% populacji, to tak 80 w dalszym ciągu pozostaje tych, którzy są zakażeni. Najwygodniej też pogotowie różnym ratownikom tych wszystkich pijaczków, manerii, którzy śpią pod dworcami, jeśli cokolwiek gorączkują, a tych alkoholików właściwie codziennie tu nam przewożą, nie przewieźć gdzie indziej, bo szpitale nie chcą się zajmować, przewieźć na pewno ma koronawirusa do nas. Teraz działania wojewody, marszałka, dyrekcji szpitala, osób prywatnych, ta wielka postawa Polaków wspomagająca umożliwiała nas przetrwać ciężki okres braku podstawowych rzeczy ochronnych.
Dzięki odważnej postawie stał się autorytetem dla wielu osób.
Spotkałem się z ogromną życzliwością, dzwoniło do mnie tysiące ludzi za moje takie czy inne wypowiedzi popierających, ale także z różnych opcji politycznych, proszę Państwa, także ze strony rządzącej aktualnie partii jako takiej, więc to było sympatyczne.
Prezydent Wrocławia Jacek Sutryk także docenia postawę profesora Krzysztofa Simona w czasie epidemii koronawirusa.
Pan profesor Simon, jeżeli chodzi o to środowisko medyczne, no jest taką postacią, <laughs> niektórzy nawet mówią, że jest takim odkryciem naszym tutaj wrocławskim, z całą pewnością, nie tylko dlatego, że jest dobrym lekarzem, dobrym profesorem, ale dlatego, że jest po prostu taką osobą społecznie odważną, która bardzo wprost głosi pewne rzeczy.
Dla profesora Simona nie ma tematów tabu. Mówi wszystkim, co się dzieje w obecnej sytuacji. Echo 24, Marta Wrona.